Akademia Humanistyczna im. Aleksandra Gieysztora w Pułtusku corocznie rozpoczyna rekrutację. Te rekrutacje trwają już u nas lat 15. W tym roku jest to szczególnie trudna sytuacja, ponieważ mamy mniej maturzystów, mamy także niż demograficzny, ale dobre uczelnie, a do takich na pewno zalicza się Akademia Humanistyczna im. Aleksandra Gieysztora, gotowe są przyjąć tych wszystkich studentów, którzy chcieliby studiować nauki humanistyczne. Nasze kierunki cieszą się powodzeniem. Powodzeniem cieszą się dlatego, że Akademia dysponuje znakomitą infrastrukturą, świetną biblioteką liczącą prawie 200 tysięcy woluminów, a także bardzo dobrymi warunkami życia studenckiego. Sport, kultura, imprezy, zabawy, juwenalia pułtuskie, to wszystko świadczy o tym, że studenci mogą się i uczyć, i mieć rozrywkę. Chcę powiedzieć, że w tym roku rekrutacja, jak powiedziałem, natrafi z pewnością na kłopoty, ale liczę na to, że tak jak w ubiegłym roku Akademia Humanistyczna będzie miała studentów.
Przyszłości zawodowej nie wyobrażam sobie bez wyższego wykształcenia i dlatego wybrałam studia pedagogiczne w Pułtusku. A dlaczego w Pułtusku? Ponieważ jest bliski dojazd i jest bardzo komfortowo.
Pomimo niżu demograficznego nasza uczelnia i kierunki, które tutaj są, cieszą się nieustającym powodzeniem. W szczególności dotyczy to Wydziału Pedagogicznego, który ma rozliczne specjalności, ale także Wydziału Historycznego, Nauk Politycznych. Ostatni wydział, który jest szczególnie cieszy się powodzeniem, jest to Wydział Turystyki i Wydział Socjologii. Myślę, że właśnie ta wysoka jakość przy bardzo umiarkowanym czesnym spowoduje, że studenci, tak jak każdego roku, wybiorą i tym razem studia w Akademii Humanistycznej im. Aleksandra Gieysztora.